Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica, teraz i zawsze.
Amen.
Właśnie zaczniemy może, Damianie, od listu drugiego otwartego. O, list drugi otwarty do zacnego pana prezydenta Bronisława Komorowskiego i innych posłów Rzeczypospolitej Polskiej. Zarazem petycja w imieniu prostytutek z trasy Polek i Bułgarek. Jest to drugi list, ponieważ pierwszy został wysłany w święto Matki Bożej Częstochowskiej dwudziestego szóstego sierpnia i również wyświetla się pierwszy list na stronie internetowej grzechy kropka com. Dlaczego otwarty? Ponieważ zacząłem od ogona. Od dwóch lat jeżdżę i ewangelizuję dziewczyn na trasie. Natomiast jak polskie powiedzenie mówi, że ryba psuje się od głowy.
Mhm.
Ryba psuje się od głowy i w związku z tym muszę powiedzieć, że te ogony dość mocno zwiedziłem, czyli te pionki na trasach, jak i również zapoznałem się z całym, że tak powiem, mechanizmem działania. Zacząłem od moralności, czyli oddawaniu dziewczynom tych dewocjonaliów, od takich normalnych ludzkich spraw, częstując je mandarynkami. Na przykład wczoraj byłem na trasie w Ochojcu i tutaj chcę podziękować też policji katowickiej. Dzwonił pan z prasy z Katowic miesiąc temu i pytał, jak można likwidować to zjawisko prostytucji. Wtedy powiedziałem, właśnie odpowiedziałem panu i podpowiedziałem, że możemy użyć policji, straży leśnej, bowiem no, klienci wtedy widzą te napisy i boją się też wjeżdżać. Ja wczoraj też byłem upomniany yy, zdrowotnie przez pana policjanta, że tak powiem, że tu nie wolno wjeżdżać, ale mu pokazałem, że jestem od grzechów i później już razem jeździliśmy. Oni mieli dwa auta, było trzech panów. Ja też wcześniej ich wyprzedzałem wcześniej i zatrzymywałem się na modlitwę, na krótką rozmowę z dziewczynami, Polkami. Pan Chłopek właśnie z Katowic napisał do prezydenta czy do pana Tuska list, nie wiem czy otwarty, aby ukrócić prostytucję w Polsce, bo wstydzi się za to, co się dzieje na trasach i jechał z dzieckiem swoim i córka go pytała, dwunastoletnia, Dlaczego ta pani stoi? A była niepogoda, był deszcz, burza, a ona tam stoi. Dlaczego tam stoi na tej trasie? I nie umiał w pierwszym momencie jej odpowiedzieć. Oczywiście dziecko może się domyśleć. I tutaj to, co mówił Jan Paweł drugi, właśnie mam jego nauczanie też motto, jego myśli, dostałem od księdza Stanisława z Kostuchny, zacnego proboszcza. Papież nauczał, że jest zalew demoralizacji. I, i to zjawisko prostytucji na trasach, tak uważam, że to jest zalew tej demoralizacji. Wszystko mi wolno, dzieci jeżdżą, później być może te modele też przejmą w swoich mechanizmach działania, kiedy będzie słaba religijność, słaba wiara. Ja dzisiaj w tym drugim liście do pana prezydenta, że tak powiem, uwypukliłem zarówno papieża, cytując Norwida, może zacytuję tutaj, bo zacytuję właśnie wielkiego papieża. Ojczyzna według Norwida znajduje się w nieskończonej przyszłości, także znajdziesz ją wszędzie, nawet na krańcach bytu. Kto o tym zapomina, robi z ojczyzny sektę. W końcu wstępuje w szeregi tych, którzy są wielcy, w prywatnych rzeczach wielcy, w publicznych prywatni. Taka jest zasada chaosu w każdym społeczeństwie. Jest to bardzo przykre, że są wielcy tego świata, jeśli chodzi tu o panów właśnie liderów, posłów, że nie dbają o to, żeby było czysto w naszym kraju. Ja nie spotkałem w Niemczech będąc, czy to prostytutek tirówek, czy to żebraków. I w tym drugim liście wyeksponowałem oprócz tego nauczania papieża, pod to nauczanie jego o tej demoralizacji, też o tych wielkich tego świata, że o to nie dbają, dbają o swoje, że tak powiem, prywatne życie, o tak zwana prywata się szerzy, a nie dbają o innych, o każdego poszczególnego obywatela. Stąd moje domaganie się, bo pokazuję w tym drugim liście, występuję też w imieniu dziewczyn, bo ich o tym informowałem, że występuję w ich imieniu, aby polepszyć byt, bo jeśli w Polsce przeważnie dziewięćdziesiąt pięć procent prostytutek moich dziewczyn, w tym Bułgarek i Polek, to są dziewczyny, które zarabiają dla swoich dzieci, bowiem państwo daje około sześćdziesiąt złotych na utrzymanie dziecka, tak zwanego rodzinnego, a one mają od jednego do pięciu nawet dzieci i z czego żyć. Ja wczoraj spotkałem na trasie jedną z dziewczyn, nie będę podawał imienia, w Ochojcu, gdzie prostytuuje się, bo ona jest bezrobotna, on jest bezrobotny, mąż, i mąż też się godzi na tą prostytucję jej. Więc państwo jest winne tego, że szerzy się zjawisko prostytucji. I w tym drugim liście yy, nie mówię bardziej O moralnej stronie, o tym zagubieniu, ale bardziej dotykam sprawy bieżącej, czyli tego, że państwo powinno zabezpieczać byt i podstawowe życie w takiej formie, tak jest w Niemczech, że socjalne wystarcza na utrzymanie swoje, swoich dzieci, rodziny, opłaty domowe, prądu, kanalizy również. I jeszcze zostaje, jeszcze potrafią z tego odłożyć w Niemczech. Takie socjalne i w Polsce takie też powinno być. Ja w liście mówię, że jesteśmy w czasach, w latach siedemdziesiątych komunistycznych celowo. I mam też wielki ból i żal do poprzednich prezydentów, jak i również posłów poprzednich, że tych spraw nie uregulowali, żeby człowiek mógł normalnie funkcjonować i żyć. Stąd się sypie rodzina, stąd się bierze prostytucja, stąd są osoby homoseksualne, bo się promuje gejostwo również, promuje się parady gejowskie i domagają się oni równości praw z małżeństwem, co jest niezgodne z prawem naturalnym. Ja zacytuję sobie na zakończenie tutaj, pozwolę, Bankorfa, bo studiuję seksuologię i powiem, co tutaj Bankorf, zresztą go też cytuję w drugim liście do pana prezydenta. Mam tu fiszki porobione, o tak wygląda moja książka do seksuologii. To, co przerobiłem, jest jak elementarz, że tak powiem, mój taki przewodni. I co Bankorf mówi na ten temat, właśnie, że bardzo istotne jest życie, życie religijne. Otóż tak poucza o wpływie religii na doświadczenia seksualne. trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt sześć dziewcząt w wieku pokwitania, przeciętny wiek to szesnasty rok życia. W badaniach Ad Halt donoszą Miller i Gur z dwa tysiące drugiego roku, że, cytuję, modlitwa, w nawiasie, rozumiana jako poczucie osobistego związku z Bogiem i częste uczestnictwo w działalności Kościoła wiążą się z większą odpowiedzialnością seksualną, to muszę podkreślić, z większą odpowiedzialnością seksualną, czyli z mniejszym prawdopodobieństwem posiadania e, większej liczby partnerów, jeżeli nie jest to związek romantyczny, pełen miłości i z większym prawdopodobieństwem stosowania antykoncepcji, tak mówią e, seksuolodzy, ci dwaj, Miller i Gur. Osobisty konserwatyzm, czyli oznaczający ścisłe przestrzeganie zasad wyznawanej wiary, zwykle wiązał się z uprawianiem seksu bez zabezpieczeń, w tym stosunków wymuszonych i z większą skłonnością do pozostawiania kontroli urodzin partnerom płci męskiej. Ja tu w liście też to zaznaczyłem, że Z tego wynika, że trzeba i w szkole, i w kościele promować właśnie czystość, uczyć odpowiedzialności za siebie, tak tu było powiedziane, że życie religijne wpływa na większą odpowiedzialność seksualną, czyli za te dysponowanie, czy to właśnie aktami seksualnymi, posługiwanie się siebie, większa odpowiedzialność. Tego powinniśmy uczyć na lekcjach religii, w edukacji szkolnej, na lekcjach wychowawczych i również to promować w specjalnych pogadankach na internecie czy w telewizji również, żeby pokazać, bo Bancroft również mówi o wpływie kultury. Jeszcze to powiem na zakończenie, że tak jak religia, tak samo kultura. Jeśli się ograniczamy, jeśli chodzi o pornografię, o prostytucję, o tę demoralizację i są przepisy, które zabraniają tychże niegodnych jakichś poczynań między partnerami tej samej płci, czy heteroseksualnych również, i to się eksponuje, to wtedy również i ludzie młodzi z tego nie korzystają, z tej demoralizacji, nie będą wchodzić w takie układy, bowiem w okresie adolescencji są takie próby, szczególnie jest duża eksplozja i pewne próby są podejmowane właśnie erotyczne w tych kontaktach seksualnych i z analizy mojej wynika dwukrotnej, tu jak mam to pokreślone, że to, co się promuje, że jest dozwolone, że jest coś normalnego, chociażby te związki homoseksualne, że to jest jakaś inna opcja, tego nie ma. Tego tutaj nie ma. Natomiast w zaburzeniach przytoczę, zaburzeń, mam drugą klasyfikator taki zaburzeń psychicznych i zaburzeń zachowania I C D dziesięć, opisy kliniczne i wskazówki diagnostyczne. Tu z tej książki też skorzystałem. I tu są zaburzenia również podane w tym kontekście, że o tyle to jest zaburzone, jeśli chodzi o homoseksualizm, biseksualność czy heteroseksualność, o ile sprawia problem dla danej osoby. I C D dziesięć, Międzynarodowy Klasyfikator, tak to ujmuje. Więc nie jest to, nie nazywa się to zboczeniem, jak było to do tej pory, a jest to y, zaburzenie dla osoby, która ma z tym problemy. A kto będzie miał problemy z tą opcją biseksualną, czy y, też y, i heteroseksualną, czy też homoseksualną? Taka osoba, która właśnie, jak cytowałem tutaj właśnie Bancrofta, Bancrofta, y, jest religijna, prawda? Ta osoba jest religijna i to może robić u niej taką schizofrenię postępowania, schizofrenię duchową, psychologiczną również, że jest między młotem a kowadłem. Dlatego, żeby to było spójne, też podaję środki na internecie, chociażby W tym prymitywnym elementarzu w e-bookach na grzechy kropka com, gdzie przy homoseksualizmie proponuję terapię duchową, czyli częsta spowiedź, stały spowiednik, środki zbawcze, czyli ta spowiedź, Eucharystia, czytanie Słowa Bożego, modlitwa, również i post, wstrzemięźliwość powoduje naszą wstrzemięźliwość seksualną, z czego ja korzystam z tych środków, też jako kapłan, no i staram się żyć w czystości i w myślach, w, w pożądaniach, jak i również w postępowaniu, co też życzę moim odbiorcom na grzechy kropka com, czy właśnie w tym filmie, który teraz nagrywamy, związanym z listem do pana prezydenta. Chodzi o to, żebyśmy żyli czysto, dobrze, blisko Pana Boga i żebyśmy siebie nawzajem też kochali, po Bożemu nade wszystko. Wtedy ta ludzka miłość również będzie podporządkowana pod miłość Bożą i zawsze będzie to na chwałę Pana Boga i wtedy nie będziemy się lękać świętości. Co daj Boże. Amen.
Amen.